Jestem za zastępstwo za Grzegorza Plama, ponieważ...
Halo? No. No, mam chwilę. Co kurwa? Jak raka? Co? Przecież ja... Nagrywają teraz? Co za kurwy.
No witam serdecznie, Cześć mistrze!
Hej, kurde. Witamy w programie Żyjemy choć nie chcemy. Dziś gościmy specjalnego gościa. Jego imię jest Gwidon. Proszę.
Może się przedstawię.
Tak, proszę.
Jestem Gwideon Marszczyn. Jestem...
Kurwa!
Naszym gościem jest...
Kurwa! Co to ma być? Kto to kurwa jest?
Co się dzieje? Kto to jest?
Kto to kurwa jest? Nie rozumiem. Przepraszam!
Halo! Proszę się...
Jeszcze mi krzesło rozjebali, jak mnie nie było.
A pan...
Wyjdź stąd.
Ale pan...
Przyjdzie ktoś inny.
Ale zaraz, coś...
Wyjdź. Wyjdź.
Ale ja... To
Wyjdź.
See me up, bed. Chuj!
Kto to był? Kto to był? Kto go to wpuścił?
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world and seven seas. Everybody is looking for something. Ooh, yeah. Żyjemy, choć nie chcemy.
Gitara siema. Dobre pomarańczowe.
Witam.
Szczęść Boże.
To możemy zaczynać?
Znaczy, no chyba tak, nie?
Okej, proszę o klapsa.
Okej.
Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Żyjemy choć nie chcemy. O ile dobrze liczę, jest to już odcinek czwarty. Piąty. Dzisiejszym gościem programu jest Witold Sienkiewicz. Pan Witold jest pracownikiem... Czego jest pan pracownikiem?
Jestem pracownikiem hospicjum i zajmuję się również osobami niepełnosprawnymi.
W jaki sposób niepełnosprawnymi?
Różnie. Wie pan, to jest tak, że <clears throat> niektórzy...
Bo ja się nie znam na upośledzeniach.
Czy wie pan co?
Ja nie wiem.
To może tak.
W sensie co, bez rąk? Albo za dużo rąk?
Bez rąk, bez nóg, bez mózgu.
Albo...
Znaczy, no, znaczy, że z mózgiem, ale że nie używają go, tak, wie pan.
Nie, bez mózgu.
Rozumie pan.
No tak. A ostatnio szedłem ulicą i szedł taki ten, taki mały, tak ten, tak chodzi, to upośledzenie jest?
Niewładni. No oni... Czy to oni zazwyczaj się właśnie jakieś tam, jak Sebastian, jakoś tak się nazywają, oni tak, wiesz, że oni tacy są.
Takie czapki, tak?
Tak, tacy są, a tak chodzą po ulicy, wiesz.
A, no czaję, no. To też jest upośledzenie.
No to po prostu jest tak, że, znaczy tak, bo to jest tak, że im po prostu krew do mózgu nie dopływa i tak jak rękoma, tak muszą później machać i żyją dzięki temu, nie? I to się nazywa choroba arbuzencjusza podpachencjusza. Bardzo, znaczy, tak, z łaciny, tylko że jeszcze to tam trochę francuskiego.
Z łaciny? Mhm. Aha, że oni tak chodzą i to krew cyrkuluje, nie?
Tak.
Ale to nie mogą pić napojów energetycznych, bo to, żeby krew cyrkulowała, nie?
Tak, znaczy, bo widzę, że pan słyszał, że napoje energetyczne działają krzepiąco, świetnie.
Tak, mieliśmy, no. Zależy które, no. Krzepiąco działają, że no.
Tak. Tak, właśnie, w ten sposób.
Aha.
I tak podajemy chorym dożylnie takie napoje energetyczne, dlatego często bywają nadpobudliwi i używają takich słów jak ej ty pedale, wyjebać ci. Nie wiem, czy mogę przeklinać.
Spokojnie, zdarzało się.
Tak? Super.
Tak, a jak nie, to ten, mamy to takie trąbki, nie?
Okej. Ej, wyjebać ci, chodź na solo, kutasiarzu.
Mhm, mhm. Masz jakiś problem?
Też, a to często bywa. Często po prostu przez te napoje energetyczne zbiera im się za dużo śliny i muszą wypluwać.
Mhm.
I też no, ich problemem jest to, że mają troszkę za dużo energii.
No. Mhm.
Dlatego często możemy ich spotkać na meczach, chociażby ekstraklasy, krzycząc Legia chuj!
By się uczyć, no.
Sorry, że ci przerwę, ale już nie wytrzymam. Mogę sobie przysmażyć trochę?
Teraz?
Tak, tak.
Ale to w telewizji będzie, nie wiem, czy możesz smażyć jakieś rzeczy teraz. No i poza tym to się osadzi tutaj. Możemy powiedzieć, że to tytoń, nie? Ale...
Nie, bo wiesz co, nie, ja tylko to, nie?
A, e-papieros, dobra.
Już mogę?
<laughs> Pal sobie.
Tak? Dobra, dzięki. Znaczy, na pewno?
No.
Dobra, dzięki.
Tak, spoko. Spoko. Mogę przysmażyć. Kurwa. Huh. Huh. <laughs> Mogę spróbować?
Pewnie.
<laughs> Co to jakieś już mam...
Uważaj, bo grzałkę popsujesz.
A, dobra. Tu się klika?
Tak, tak.
<laughs> Kurwa. No. Nie jest tak źle, jak się spodziewałem.
Nice.
Co, długo już wapujesz?
No tak, wiesz, od samego początku, jak tylko wyszły, to...
No, pokaż jeszcze jednego.
Czekaj, poczekaj. O, widziałeś, jakie fajne mi wyszło?
Uff, stary.
Widziałeś, jakie fajne koło mi wyszło? Stary, ostatnio załatwiłem od mojego dealera.
Duszno tu trochę, nie?
No weź wywietrz. Ostatnio załatwiłem od mojego dealera olejek z marihuaną. Dymisz to?
Jak z marihuaną.
No.
Przecież to roślina, a olejek pływa.
A myślisz, że wszechświat jest skończony? Czy wciąż się powiększa?
No raczej, że... Znaczy... Ty. Kromka chleba, nie?
Że się powiększa jak wszechświat, tak?
Nie, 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 nie. Kromka chleba.
No.
Masz masło, nutellę, szynkę.
No. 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 No i co?
I jogurek.
A weź tak, że chleb, Nutella, bez masła, bez szynki, bez ogórka. Ty misz to? Zajebiste. Jeszcze tego nie próbowałem, muszę zjeść.
No. O, stary.
Widziałeś, jakie kółko mi wyszło?
Zajebiste, pokaż.
Weź, bo trochę tu duszno, weź. Weź. Okno otworzysz, czy... Dobry pomysł.
Jesteśmy pod ziemią, <laughs> stary, tu nie ma okien. Uff, ty?
No.
Wszechświat jest skończony, jak myślisz?
Czy wiesz, według Apokalipsy to Jezus stworzył, nie?
O, kurwa, nic widać.
Czyli chyba jest skończony, nie?
Jezus, no.
Czy bo tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.
Kurwa.
Czy bo wiesz, on tutaj później przyjdzie i będzie sądził.
Ty, patrz.
No.
Kanapki z nutellą i szynką. I jogurkiem.
Żeby było tak słodko i słono.
Ale no.
Ty. Czekaj, bo transformuję.
Albo nie, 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 nie.
Co?
Bułka.
No?
Z masłem, ale bez szynki. Tylko z nutellą. I bez masła. Nutella. Ale grubo, nie? Żebyś czuł. Ale bułka, nie chleb.
Ty. Chyba wymyśliłeś nowe danie.
Myślisz?
No. Ty, zbijemy na tym tysiące.
Idziemy to patentować, ale zaraz.
Ale daj mi bucha.
Poczekaj.
Weź daj mi bucha, bo nie wytrzymię. Już mnie płuca bolą.
Trzymaj, bracie.
A się śmiałeś, widzisz?
Ja się... Kiedy?
Widzimy się za tydzień.
Stąd chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich oglądających Żyjemy choć nie chcemy. Wesołych świąt i tak dalej.
I oddychasz normalnie, gościu. No nie kurwa! Weź wdech! Ja pierdolę!
Weź wdech!
Gościu, oddychaj normalnie.
Kurwa, ej ten... No.
Nie! Ja pierdolę, jesteście chujowi w chuj! Ja pierdolę! Siemanko! Siemanko ziomeczki! Siemanko ziomeczki! Siemanko ziomeczki!
Ej chłopaki, papier się skończył!
Ej chłopaki, papier się skończył. Ej chłopaki, papier się skończył.
Ej
Ej chłopaki, papier się skończył. Ej chłopaki, papier się skończył.
Ej chłopaku, papier się skończył.
Ej chłopaki, papier się skończył.
Ale zjaramy jeszcze jednego.
Ej chłopaki, papier się skończył. Ej chłopaki, papier się skończył.
Zamknij mordę!
Ej chłopaki, papier się skończył.